Hej, witam Was bardzo serdecznie z tej strony AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić recenzję najmniejszego z rodziny iPodów, czyli iPoda Shuffle. Serdecznie zapraszam. Recenzję chciałbym zacząć od przedstawienia wymiarów i mas tego urządzenia. I tak, iPod ma długość trzydziestu dwóch milimetrów, szerokość dwudziestu dziewięciu, a jego głębokość wynosi z klamerką jedyne dziewięć milimetrów. Co do masy tego urządzenia, wynosi ona jedynie dwanaście i pół grama, co potwierdza fakt, że to urządzenie jest naprawdę bardzo, bardzo małe. Ok, teraz chciałbym się skupić na pojemności tego urządzenia. I tak, mamy tu miejsce na dwa gigabajty piosenek, na dwa gigabajty utworów. No i powiem Wam z doświadczenia, z tego co zaobserwowałem, no jest to trochę mało. Starcza, można powiedzieć, tylko na tą taką, y, może nie bardzo, bardzo ubogą bibliotekę. Natomiast y, ona musi być trochę okrojona względem tego, na przykład co mam na komputerze w całą swoją zawartość muzyki. I pewnie wiele osób oglądających ten film się ze mną zgodzi, że fajnie by było, jakby to była na przykład osiem gigabajtów, to już można by coś po prostu no, wykorzystać w pełni to urządzenie, natomiast te dwa gigabajty jest to trochę mało. No ale niestety Apple oferuje nam tylko tego iPoda w takiej konfiguracji, więc no nic na to nie możemy poradzić. Teraz chciałbym przejść do, tak płynnie do baterii, bo to jest też ważny aspekt. Bateria w tym iPodzie Shuffle wytrzymuje od piętnastu gdzieś do szesnastu godzin, przy oczywiście pełnym naładowaniu, i te pełne naładowanie uzyskujemy po około dwóch trzech godzinach, więc nie jest źle, ale też mogłoby być trochę szybciej. Teraz chciałbym się skupić na obsłudze i przyciskach i złączach tego urządzenia. I tak, jak widzicie z przodu, tutaj jakby na głównej części ten iPod posiada takie kółeczko, dzięki któremu możemy zgłaśniać, przewijać utwory, zatrzymywać, wznawiać, ale też posiada u góry jakieś przyciski. Zaraz Wam wytłumaczę, o co w nich dokładnie chodzi. Tutaj mamy przycisk wyłączenia i włączenia oczywiście. I tak, jeśli on jest w takiej pozycji na samym końcu, to mamy oczywiście iPoda wyłączonego. Jeśli go przesuniemy o jeden jakby level, to mamy, to mamy odtwarzanie po kolei wszystkich utworów, tak jak, tak jak one po prostu są wgrane. Ale oczywiście możemy dzięki temu iPodowi też sobie od razu wszystko pomieszać. Jeśli przesuniemy je do lewej strony maksymalnie, wtedy włącza nam się funkcja mieszaj. Tutaj mamy, ten guziczek odpowiada za funkcję voice over, czyli to jest funkcja, która pozwala nam na, na to, aby po prostu, można powiedzieć, system czy taki głos powiedział, wbudowany w tego iPoda, powiedział nam, co aktualnie leci, czy z jakiego albumu, czy jaki jest procent baterii, bo to się może przydać, jeśli właśnie jedziecie gdzieś, czy na rowerze, czy biegacie i chcielibyście sprawdzić, na jak długo wam jeszcze po prostu wystarczy tego iPoda. Więc tutaj nie możecie fizycznie nigdzie zobaczyć, bo tu nie ma wyświetlacza w tym iPodzie, więc ta funkcja jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Ona jest domyślnie wyłączona, włączacie ją po prostu przez podłączenie do iTunes i zaznaczenie opcji włącz VoiceOver. Jest oferowana oczywiście w języku polskim, tylko proszę nie mylcie tego VoiceOver z Siri, bo to są dwie, dwie różne rzeczy. Te VoiceOver oczywiście nie ma tak rozbudowanych możliwości, jedynie właśnie takie nakierowanie użytkownika na, co, na to, co się jakby dzieje w tym iPodzie. Tutaj mamy wejście oczywiście na słuchawki i co ciekawe, tu nie jest jedynie wejście na słuchawki, bo jak zauważycie, ten iPod nie ma wejścia ani U S B, ani Lightning. Z innych stron też nie ma tutaj nic, żeby wgrać po prostu do urządzenia. I tu jest pytanie, czy tam niektórzy się z Was pewnie spytają, jak wgrywać to urządzenie. Apple w pudełeczku otrzymujemy, od Apple w pudełeczku otrzymujemy taki kabelek. Taki dość ciekawy jest, nie wiem, czy się spotkaliście kiedyś z nim. Mamy możliwość włożenia tutaj z tej strony tego kabelka poprzez ten port i właśnie tutaj podłączamy sobie oczywiście te U S B do komputera i wgrywamy, i wgrywamy sobie wszystkie pliki muzyczne. Jest to bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. Apple no, przez to uszczupliło strasznie tego iPoda i pokazało naprawdę, jak ważne są wymiary w tym, w tym wszystkim. No i iPoda Shuffle otrzymacie w takim małym, minimalistycznym wyglądzie pudełku. Znajdzie się oczywiście w nim iPod Shuffle. Znajdzie się też w nim poskładany ładnie ten kabelek do zgrywania muzyki na tego iPoda, a także znajdą się w nim słuchawki. Co ciekawe, nie są to słuchawki EarPods, tylko są to stare, starej generacji słuchawki. Nie wiem, dlaczego Apple dalej je jakby wprowadza do obiegu. Według mnie no dużo by nie stracili, jakby właśnie wprowadzali te, te nowe. Ok, teraz przejdźmy do konfiguracji, w jakiej jest sprzedawany ten iPod. Tak jak mówiłem na samym początku, nie mamy możliwości zmienienia pojemności tego iPoda, bo wszystkie posiadają one dwa gigabajty. Natomiast ten iPod jest dostępny w kilku kolorach. Są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Tutaj jest akurat silver, czyli taki srebrny kolor. Natomiast macie możliwość żółtego, czerwonego, różowego, zielonego, niebieskiego. Przeróżne są te kolory. Jest nawet iPod serii Product Red. Jeśli chcieli właśnie, jeśli chcielibyście właśnie wspomóc ten projekt, który Apple prowadzi. Co do ceny, jest, wynosi ona dwieście dziewiętnaście złotych. No i powiem Wam, że jest to najtańszy iPod, jaki jest obecnie na rynku. Nie ma po prostu tańszego. Zaraz za nim jakby plasuje się iPod Nano, ale to jest już koszt siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. No i jeśli chcecie tak naprawdę słuchać tylko i wyłącznie muzyki i mieć zawsze go pod ręką, no to wydaje mi się, że za tą cenę otrzymacie naprawdę dobrej jakości produkt.
Ok, teraz kilka słów, dla kogo jest ten iPod. Bo ten iPod ma specyficzną budowę, on jest dość mały, posiada z tyłu tą klamerkę. No i do czego to się generalnie może przydać? Powiem Wam szczerze, że testowałem, no może testowałem to za dużo powiedziane, po prostu używałem go podczas jazdy na rowerze i muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę o wiele większa przyjemność korzystania z jakby tego odtwarzacza muzyki niż z iPhone'a, bo, ponieważ iPhone musi być zawsze w kieszeni, czy tam gdzieś w jakimś takim opakowaniu na ramię, co zawsze jest trochę uciążliwe, bo czy on jest dość ciężki ten iPhone i przy jakimś tam, nie wiem, upadku czy mm, jakimś po prostu skoku iPhone może nam wylecieć i się potłuc. A tutaj ten iPod ma dodatkową klamerkę, którą zawieszacie sobie na koszulce na przykład, czy tam gdzieś na ramieniu. Ona dość mocno go trzyma, natomiast on jest też z drugiej strony tak lekki, że kabel, to znaczy kabel od słuchawek spokojnie podczas jakiejś wywrotki, gdyby nam nawet to spadło, on utrzyma to, tego iPoda. Może nie podczas wywrotki, ale generalnie utrzyma zawsze tego iPoda i on nam nie spadnie na ziemię, przez to się, nie wiem, nie potłucze, nie wgniecie, nie porysuje. Więc tutaj jest na pewno ogromny plus za to. No i muszę Wam powiedzieć, tak jak już wspominałem, że bardzo przyjemnie się po prostu jeździ z nim, bo jest niezwykle lekki, w ogóle tego nie czuć, że go mamy. Natomiast ma też jedną zasadni-, jakby jedną zasadniczą zaletę. Ma to duże przyciski, no i naprawdę bardzo się fajnie zmieniało, czy tam regulowało głośność i zmieniało, przewijało piosenki, bo no pilot, nawet ten w AirPodsach, no jest już bardzo dobrze zrobiony, natomiast on ma małe te klawisze i często jest czasami trafić dobrze. Natomiast tutaj bez problemu sobie trafiasz w to, co chcesz generalnie i bardzo się fajnie używa go. Ok, czas na krótkie podsumowanie. I tak, zacznę od wad, bo jest ich zdecydowanie mniej. I tutaj jakby tą wadą, która od razu się nasuwa, jest pojemność tego urządzenia. Jednak dwa gigabajty według mnie jest trochę za mało. Ja rozumiem, że Apple robiło to w ten sposób, że bateria musi jakby współgrać z ilością utworów, żeby nie było tak, że utwory nam wyprzedzą jakby baterię, że nie będziemy mogli już słuchać, a i utwory i tak będą, więc to jest pewnie pod tym względem przemyślane. Natomiast przy dzisiejszej technologii myślę, że spokojnie by się dało jakoś to trochę zwiększyć te parametry. Natomiast co tutaj generalnie wady się kończą, bo ten iPod jest naprawdę bardzo poręczny, w ogóle go nie czuć. I tutaj już generalnie przechodzimy do zalet. Tutaj jest generalnie też bardzo dużo różnorodność kolorów, więc czy to dla kobiet, czy mężczyzn na pewno jakiś kolor się trafi, który będzie akurat nam się podobał. Więc pod tym względem ten iPod jest naprawdę, naprawdę ok. No i tak jak mówię, przy bieganiu czy podczas jakiejś jazdy na rowerze idealnie się sprawdza poprzez te duże przyciski, które po prostu idealnie jakby oddają to, co chcemy zrobić. Więc tutaj na pewno jest ok. I to by było generalnie na tyle. Jeśli podobał Wam się ten film, to zapraszam do subskrypcji tego kanału, a także lajkowania tego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie pisać na Facebooku, na Twitterze, czy tutaj pod filmem w komentarzach.
E, Z mojej strony to chyba już wszystko. Widzimy się za tydzień, jak co weekend. E, No i cześć.